Witam wszystkich bardzo serdecznie, z tej strony Bercik, zapraszam na nową serię. Znajdujemy się na mapie Świniary, jeszcze nie wiem, jak ta seria będzie się nazywać. Planuję tutaj pracować na, mniej, na mniejszych oraz średnich ciągnikach. To będzie mój pierwszy główny ciągnik Proxima Zetor dziewięćdziesiąt koni. Ze sprzętem dwa razy sześćset kilogramów obciążnik klasa. No i z tyłu mam podczepiony Pottingera trzyskibowy pług obrotowy. Jestem w trakcie tworzenia tutaj właśnie pola po zakupie ziemi. Tutaj mam jedno mniejsze pole, tutaj trochę większe z pszenicą. Prowadzę Was po moim nowym gospodarstwie, jeszcze nieskończonym, ale wszystko przed nami. Tu jest garaż. W garażu znajduje się ciężarówka z przyczepą. Możliwa jest zabudowa tej przyczepy, oczywiście. Tutaj jest pomieszczenie z windą. U góry mam trzy tony nasion. Osprzęt y, do tura, przyczepa, niecałe, niecałe sześć ton załadunku ma. Yy, tutaj dalej mamy rozrzutnik nawozu oraz wapna R C W pięć, agregat Bometu, talerzówka Pottingera, dwie takie owiatki na początek, siewnik Amazona. Tutaj mamy roz, roz, rozpylacz nawozu oraz środka chwastobójczego Krukowiak, dwanaście metrów zdaje się szerokości, dwa biny, w sumie sześćdziesiąt tysięcy litrów pojemności, przygotowane wapno, środek chwastobójczy oraz płynny nawóz, kurniczek na sto kur, obecnie znajduje się trzydzieści kur. No jeszcze mogę pokazać mapę, jak wygląda. Zapraszam do komentowania filmu, zostawiania łapek. No i na razie to by było na tyle. Dzięki.